Cześć, witajcie. Z tej strony pooik. Dalej nie mam internetu. Postanowiłem, że zainstaluję trochę gier. Starych, strasznie starych. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na YouTubie, pewnie będzie taki groch, że masakra, ale zobaczymy. Postanowiłem zainstalować w sumie, mam tu napisane, oj, raz, dwa, trzy, cztery, sześć gier, z tego 3 nie chodzą. Ta wyjątkowo chodzi na tej wersji. O, ja pierdzielę, jeszcze płytę muszę wrzucić. No nic. A, tu gdzieś na wierzchu była. Była, bynajmniej. O, jest. Zaraz przeczytam jeszcze, jakie zainstalowałem gry. To tak, Worms 4. Zły Windows. No niestety na tym Windowsie ta gra nie chodzi. Stan GP. Oj, wyścigówka taka nijaka. Może nakręcę z tego taki 1-2 odcinki, zobaczymy. Rayman 2 nie chodzi niestety. Nie wiem czemu w sumie. No Star Wars to chodzi. Air Strike 3D też taka podstawowa gra, szczerze mówiąc. Ale no, też nie chodziła. I Epoka Lodowcowa 3. Nie wiem, co z tą grą zrobię. W sumie tak rąbnąłem, że ją zainstalowałem, no już trudno. Może to też nagram, zobaczymy. Mam też Epokę Lodowcową dwójkę, ale już tyle razy ją przechodziłem, że po prostu dałem sobie siana. Pominę te cutscenki, bo to porażę po prostu.
Preparing for final approach. Whatever's causing those transmissions, it's not showing up on any of the sensors.
Dobra. Nie, tego nie da się ominąć niestety.
This Imperial outpost looks as abandoned as reported.
It's as dead as the rest of Kejim. Mon Mothma must be getting paranoid. She never used to send pros like us out on blue milk runs like this.
Kyle, Jan, greetings.
Mon Mothma, Kyle was just talking about you.
No doubt. I bring troubling information about your mission on Kejim.
Mam nadzieję, że to krótkie będzie.
I hate it when you say troubling.
Nawet mi się nie chce tego czytać.
We've managed to decode a small fraction of the transmission we intercepted earlier, and, well, listen for yourselves.
<laughs> Te dialogi.
We may have to the Valley of the Jedi to
W sumie nigdy tej gry nie przeszedłem. Jakoś utykałem na pierwszym poziomie.
Valley of the Jedi?
<laughs> Ale myślę, że teraz dam sobie radę. Jestem starszy. Tą grę grałem ze 3-4 lata temu.
We believe this transmission was intended for Galen Clyel, the suspected leader of the Remnant forces in that sector.
Jest bardzo stara. Dziwne, że to w ogóle chodzi na tym Windowsie.
It's probably nothing more than a couple of soldiers telling Around the glow lamp. But as you are the only survivor from the Valley of the Jedi incident, I thought it only fair to warn you that this mission may be more dangerous than we originally anticipated.
No niech się to kurde skończy. O ja pieprzę.
Your objectives, however, remain the same. Find out what you can, clear out any remnant forces you encounter, and may the Force be with you.
No come on. Enterem, escape'em, spacją, nic, myszka. Też nic.
So much for the Blue Milk Run.
O.
I think I saw someone.
Tu się... A,
This is my last day on this shift. Oh yeah, where you moving? Sector 7 had an opening, so I applied. Not bad.
Get him!
I need assistance.
O.
That was close.
Dobra. No skądś mi się coś kojarzy, pamiętam ten. O, pamiętam.
Get him!
O lol. To nie Minecraft. Shift mi tu, no tutaj w tym przypadku to C. Tu.
Get him!
Wow.
Great.
No zawsze to wystrzeliwało.
What a mess! Get him!
Wow. A jak on się tu znalazł? Trzeba pozbierać to, to się przyda. O, widzicie, ostrza.
Blasters aren't going to do much good against that.
Da się siąść?
I'll see if I can find a way to get the door open.
A ja nie wiem.
Wait here, Jan.
Oehe. No, marnuję tą amunicję, ale już trudno. Pamiętam, że tu się gdzieś szło. Co to?
The Remnant usually has pretty tight security.
The fuck?
Make sure you search any officers for key cards.
Bo tu jakoś jechać. O, E się klika, okej. Będę wiedział. The fuck? Tutaj już nic nie pamiętam. Wow. Jej, właśnie tu utykałem, ale nie ogarnąłem tego kiedyś, że tu się klika E po prostu.
Did that do it?
No, but you managed to get everyone's attention.
Let's see some ID.
O lolino. Ale okrzyki. Press jump to exit? Czy tu się skacze? O, mogę skakać! What the fuck, co to jest w ogóle? Wow. Co ja mam zrobić tu jeszcze? Nie czytam dialogów, to nie wiem. Tu mam coś zrobić? Tutaj? Tutaj? O. Co ja mam tu do cholerki zrobić? Pewnie coś jeszcze muszę. Jakieś dźwięki w ogóle wydaje, what the fuck. Naklikam się tu wszystkiego. E. Wow. Jeszcze raz tu? Nie, tu już wszystko. A, nie rani się, spoko. Chyba. Przynajmniej mam takie wrażenie. O. Nie no, tutaj to. O, broń. Spoko. No nie, no coś muszę na dole chyba zrobić. O, mogę te proszę. A mogę jakoś jeszcze niżej zjechać, czy coś w tym stylu? No nie wiem. Wow! Ale się zrąbałem. Ostro. What the fuck? Co to było? Połowy HP nie mam, sobie skoczyłem nagle.
It's locked. It's locked.
Coś tam... A nie, dobra. The fuck, jak ja tu mam wyjść? Nie. O, tutaj coś jest. Nie wiem. Nie mam pojęcia, co ja tu mam zrobić. Tu jest jakieś może przejście jeszcze? Jakieś magiczne. Nie tu? Czy tu? Czy tu? Co to w ogóle jest?
Huh? Huh?
Nie mam pojęcia, co ja mam tu zrobić. Hehe. The fuck? O! Co ja tu robię? Dawaj, dawaj. Aaaa! Wziąłem go na klatę. Co jeszcze? No i miałem tutaj ten czerwony. Nie mam pojęcia, co ja mam tu zrobić, do cholerki. Nie ogarniam tego. O, broń chociaż. Dobra, bo przedobrze. The fuck? Coś czerwone mi się świeciło. No nie.
No. Tu! Nie, ja tam się pewnie jakoś muszę dostać, tylko ja tego nie ogarniam, tej gry po prostu. Nie. Masakra. Nie wiem. Jak widać, ta gra dalej mnie zagiewa. Myślę, że to będzie koniec, no bo nie wiem, czy to ma sens, żebym na to jakkolwiek nagrywał. No nic, najwyżej zrobię cięcie, spróbuję się jeszcze. No nic. Zatem nie wiem, czy to będzie oficjalne cięcie, ale jak na razie tak. Nie, dobra. <laughs> To jest koniec nagrania. To nie ma sensu kompletnie jeszcze, jeśli mam jeszcze raz to przesłuchać tego. O!
I think I saw someone.
A jeszcze sprawdzę, czy tutaj mam.
This is my last day on the
Great.
Akcja po cichu niby. Dobra, nieważne. <laughs> Nie będę już w to grał. Po tym dziwnym odcinku zapraszam do komentowania, subskrybowania
Is someone there?
i zostawienia łapek w górę. Na razie.